Witajcie, kochani. Nazywam się Arkija Andromeda. Dziękuję za Wasze komentarze, polubienia i udostępnienia. Bardzo cenię Wasze zaangażowanie i serdeczność. Dziękuję z serca za wsparcie dla projektu Andromeda i Nowa Ziemia i życzę dotychczasowym i przyszłym darczyńcom, by każda złotówka dobrowolnego datku wróciła do Was zwielokrotniona i przyniosła ze sobą najwyższe dobro dla Was. Osoby zainteresowane indywidualną sesją telepatyczną zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową arkija kropka p l. Link znajduje się w opisie pod sesją. Nagrywam ten wstęp po nagraniu sesji telepatycznej informacyjno-badawczej. Dzisiejsza sesja przynosi informację, że dostępne teraz energie wspierają rozpoznawanie głosu swojego serca, prawdy i mądrości, co sprzyja podążaniu najlepszą dla siebie drogą życia. W dalszej części sesji są pytania, które warto sobie teraz zadać, by świadomie być w tym procesie. To informacje szczególnie dla tych z Was, którzy czują się gotowi na dobre zmiany, duże i małe, i tych, którzy już dokonują takich zmian. Proponuję, byście słuchali też sercem. Kontynuując temat podjęty w ostatniej sesji o ochronie dzieci, umieszczę w moim komentarzu pod sesją linki do zbioru pism opracowanych przez radcę prawnego Katarzynę Tarnawę-Gwóźdź. Być może będą użyteczne dla niektórych z Was, poszerzając również pełniejsze zrozumienie obecnej sytuacji i znajomość reklamowanego preparatu.
Pisma udostępniane są na stronie Grzegorza Płaczka. W najbliższym czasie będą też przygotowane pisma w sprawie ochrony dzieci, które zainteresowani rodzice będą mogli dostarczyć do szkół. Byłam w tym tygodniu uczestnikiem spotkania z mecenas Katarzyną Tarnawą-Gwóźdź, Grzegorzem Płaczkiem i Piotrem Szlachtowiczem. Dziękując im za cenną pracę, mogłam na tym spotkaniu zobaczyć wielu ludzi zaangażowanych, chętnych do działania, mających w sercu nasze wspólne dobro. Wiem, że jest nas coraz więcej. Dedykuję tę sesję każdemu człowiekowi i każdemu działaniu wspierającemu dobrą zmianę. Zapraszam do wysłuchania sesji. Intencją tej sesji jest przekazanie informacji użytecznych, inspirujących, służących najwyższemu dobru wszystkich odbiorców. W odpowiedzi na tą intencję widzę plan fizyczny na Ziemi. Widzę ludzi, są w działaniu, w ruchu, w aktywności. Informacja, która przychodzi, to prawda serca. Pokazywani są ci ludzie, ich serca emanujące wysoką częstotliwością. Widzę je w złotym kolorze i widzę promienie wypływające z ich serca. Informacja jest taka, że to symbolizuje realizację osobistych wyborów, przejawienie możliwości, z którymi przyszło się do tego życia. Symbolizuje to również najkorzystniejszy kierunek dla człowieka. Podążanie za prawdą serca jest doświadczeniem samorealizacji, doświadczeniem poczucia spełniania się życiowego, doświadczeniem poczucia, że jest się na swojej drodze, że realizuje się wybór dokonany przed inkarnacją.
To jest informacja o tym, że obecny czas bardzo sprzyja temu, by każdy człowiek mógł się stać bardziej otwarty, bardziej wrażliwy na głos swojego serca, na prawdę swojego serca, na swoje wewnętrzne przewodnictwo. Widzę to jako udoskonalanie się łączności w człowieku pomiędzy jego umysłem i jego sercem. Widzę to połączenie jako właściwe, jako najkorzystniejsze dla odczuwania wewnętrznego spokoju, wewnętrznego szczęścia, wewnętrznego poczucia spełnienia. To jest dobry czas, by dać temu uwagę, by usłyszeć swoją wewnętrzną prawdę, by zrobić dla tego przestrzeń, by zrobić przestrzeń ciszy, w której stanie się to bardziej zauważone, słyszalne, zobaczone dla każdego człowieka. Kolejna informacja dotyczy tego, że energia jest na tyle sprzyjająca takim doświadczeniom, że wystarczy decyzja, wystarczy chęć, wystarczy pozwolenie sobie na to, by wewnętrzna mądrość, wewnętrzne światło przejawiało się coraz intensywniej i było coraz lepiej zauważane przez człowieka. Widzę to jako proces bardzo intensywnego wzrastania świadomości. Jest to czas dokonywania bardzo dużych kroków na swojej osobistej drodze wzrastania, drodze rozpoznawania tego, co naprawdę cenne, dostrzegania tego, co istotne, co najbardziej wartościowe w osobistym życiu.
Widzę to jako proces otwierania się serc ludzkich, jako symbol tego doświadczenia widzę pączek kwiatu, który rozkwita. Informacja jest taka, że to bardzo korzystny czas na pełen rozkwit osobistych potencjałów, możliwości, darów, które każdy nosi w sobie. Proszę teraz o wskazówki, na co warto zwrócić większą uwagę, na co warto być uważnym w teraz. W odpowiedzi na to pojawiają się pytania, które dobrze sobie teraz zadać. Pytania, po których warto wsłuchać się w siebie, zrobić przestrzeń, by przyszły odpowiedzi płynące z mądrości serca. Co najbardziej lubię robić, co kocham, co sprawia mi największą radość, co robię z największą przyjemnością. Być może odpowiedź na to pytanie jest informacją Twojego serca o tym, czym warto się zająć, czym dobrze jest dzielić się z innymi. Kolejne pytanie. Jak często jestem w miejscach, w których czuję się naprawdę dobrze? Jak często jestem wśród natury, w lesie, nad wodą, na łące, w górach? Czy mogę częściej wybierać czuć się dobrze? Kolejne pytanie. Czy zauważam, jak myślę o sobie? Czy moje myśli o sobie wspierają mnie, dodają otuchy, wiary w siebie? Czy być może jest inaczej?
Możesz wybrać, jak chcesz o sobie myśleć. To wpływa na Twoją przyszłość. To wszystkie pytania na teraz. I jeszcze raz przychodzi informacja o tym, że jest to dobry czas na osobiste wzrastanie, dobry czas na dojrzewanie do odważniejszych decyzji, do realizacji celów, planów, marzeń. Kolejna informacja dotyczy tego, że takie wybory, podjęcie działania, odważne kroki poza osobistym wzrostem wspierają dobrą zmianę, która dzieje się w naszej wspólnej przestrzeni. Kolejna informacja to przypomnienie, że ci, do których są skierowane te słowa, rozpoznają to. Bądź błogosławiony wszelkim dobrem. Bądź błogosławiona wszelkim dobrem. Wierzę w Ciebie, widzę Cię, kocham Cię.